Utonąłem w twoich snach, ola, e, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, ola, la. Ty i ja, oh.
Lato pięknych dziewcząt, widok cudny. Wkoło różne twarze, wybór trudny. Nagle ciało przeszył jakiś dreszcz i ty to sprawiłaś, już wiesz.
Amor trafił strzał, rzecz to pewna.
A la la,
Widząc cię szeptałem, to królewna.
ole, ole, o.
Będziesz moją, rzekłem, los tak chce.
Na, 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 na.
Utonąłem w twoich snach, ola, e, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, ola, la. Ty i ja, oh.
Utonąłem w twoich snach, ola, e, ola, la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, ola, la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, ola, la. Ty i ja, oh, oh.
Piąte miejsce w gorącej dwudziestce. Wczoraj całkiem.